Ajajajajaj, to miał być przełom, to miała być rewolucja w świecie ostrzenia i jest, ale czy ten kamień może stać się liderem tej rewolucji? Czasy, kiedy produkty z Chin były zawsze gorszej jakości, moim zdaniem minęły bezpowrotnie. W tym kraju można dostać wspaniałe produkty, tylko największy problem jest taki, żeby odsiać te kiepskie od tych bardzo dobrych. Dzisiaj zajmiemy się hybrydowym, słowo klucz, hybrydowym kamieniem diamentowym marki DMD, który obiecuje wszystkie zalety drogich kamieni hybrydowych diamentowych za 1/5 ceny. Brzmi zbyt pięknie? Ja wierzyłem, że jednak się da, dlatego sprawdzimy, czy za około 150 zł kupimy najlepszy kamień na rynku bez żadnych słabych punktów. W teorii, patrząc na specyfikację, jest taka szansa. Naprawdę chciałem pokochać ten kamień. Mało tego, skontaktowałem się z producentem. Myślałem, żeby zrobić Pyza Limited Edition tego kamienia, bo uwielbiam kamienie hybrydowe. A jak wyszło? Długa historia. Ja ostatnio zgłębiam temat tych hybryd, bo przynajmniej na papierze łączą sobie wszystkie zalety kamieni korundowych i płytek diamentowych, szybkość działania, piękna polerka, szykuje się wielki test. Takie kamienie diamentowe, właśnie kamienie, nie płytki, mają praktycznie same plusy, żadnych wad i chyba tylko jeden minus: cena. Naniwa Diamond to jest prawie 800 zł. PD Tools, połtawska fabryka ścierniw, tutaj 1200 zł. No masakra trochę. Dlaczego to jest takie dobre? W zwykłych płytkach diamentowych, płytkach, gdzie mamy tylko jedną warstwę napyloną czy metodą elektroplatingu osadzonych diamentów, taka płytka się zużywa, traci swoją początkową agresję, no i mamy problem. A tutaj te diamenty zatopione są w cieniutkiej warstwie żywicy, która tak jak na kamieniach korundowych w spoiwie odsłania coraz nowe warstwy diamentów i taki kamień nie traci tej agresji wraz z kolejnymi ostrzeniami. Nie oszukujmy się, prawie 800 zł ta cena zabija, dlatego z pomocą przychodzą Chiny, Aliexpress, około 150 zł, kamień hybrydowy, diamentowy i czy to będzie święty graal ostrzenia, który zdeklasuje tak zachwalanego przeze mnie Shaptona Rockstara 1000? Jest taka marka DMD, DMD, za którą stoi firma Jiangjin Diamond Tools. Tak to wygląda w praktyce i czy coś Wam to przypomina? Jeśli obejrzeliście początek tego wideo, to z pewnością jest to niemal identyczne jak kamień Naniwa Diamond.
Jeśli nie widzicie podobieństwa albo tego, że Chińczycy jak zawsze kopiują, tym razem nie zachodnie wzorce, tylko japońskie, to jest identyczne. I spoiler alert, po miesiącu testowania ten kamień, ten chiński kamień wzbudza we mnie dalej skrajne emocje, tak totalnie skrajne, nie sądziłem, że to będzie aż tak. Nie wiem dalej, co o nim sądzić, no po prostu nie wiem. Jeśli wejdziecie na stronę AliExpressu, zobaczycie dostępne gradacje 1000, 3000, 6000 i 12 000. I ja po tym teście już wiem, że może trzeba było zacząć od 3000, gradacji 3000, która pewnie realnie jest bliżej ziarnistości 1000, jeśli trzymalibyśmy się, czy Chińczycy trzymaliby się japońskiego standardu przemysłowego JIS. Wszystkie kosztują około 150-160 zł, a jak traficie na jakąś promocję, to może i znacznie taniej. Ej, jeśli macie mikroskop, na pierwszy rzut oka widać, o co biega, nie trzeba być ekspertem. Ja już Wam pokazuję używany kamień, jak on wygląda po wielu ostrzeniach i widzicie na pierwszy rzut oka, że coś tu jest nie tak. I to coś to jest wielkość ścierniwa, ale też widzicie rozstrzał tej gradacji, to będzie zostawiać rysy pojedyncze, głębokie, w innych miejscach zdecydowanie mniejsze. Nie zrobimy tym takiej idealnej, ostatecznej polerki i też widzicie, że są miejsca, gdzie te diamenty po prostu są nie zeszlifowane, tylko wyłamane, powstają takie dziury. No nie jest to chyba dobrze osadzone ścierniwo. Kolejna sprawa, to pewnie też zauważyliście, realna gradacja, myślę, że bliżej 300, 400, 500 może, jeśli trzymamy się tego japońskiego standardu JIS. I tu moim zdaniem producent strzelał sobie w stopę. Dlaczego nie zmierzyć tego porządnie, nie nazwać tego właściwie i nie narażać się na jakieś reklamacje czy zażalenia związane z tym, że to nie jest kamień 1000. I nie zrozumcie mnie źle, ja lubię niskie gradacje, tylko po prostu chciałbym wiedzieć, co kupuję. I porównując na przykład z naniwą, jak ostrzę na tym diamencie japońskim, to mam wrażenie, że na powierzchni kamienia zostają tylko te mikroopiłki stali i nóż może nie ślizga się, ale gładko przejeżdża po tej powierzchni, a jak wskakuję na chiński diament, mam z kolei wrażenie, jakbym po mikroziarenkach piasku właśnie nie ślizgał się, tylko szurał i to nie jest do końca przyjemne też wrażenie przy ostrzeniu. Ale nie chodzi tylko o to, czy to jest przyjemne, czy nieprzyjemne ten proces ostrzenia. Chodzi też o efekt końcowy, bo te mikroziarenka, które wyłamują się i ślizgają się po powierzchni, robią mikro uszczerbienia w krawędzi tnącej. Zobaczycie to zaraz pod mikroskopem i jakość tego ostrzenia.
No właśnie, nie chcę powiedzieć, że jest gorsza, bo być może ząbkowana krawędź to jest to, co chcecie osiągnąć, ale nie macie nad tym kontroli, będą z tego kamienia wyłamywać się te mikro drobinki ścierniwa i powodować też mikro uszczerbienia na krawędzi tnącej. Tego niestety na tym kamieniu nie ominiemy. No ale zamiast mądrzyć się, czy przyjemnie się na tym ostrzyć, co się dzieje z krawędzią tnącą, po prostu weźmy ten kamień na blat, naostrzmy, prawa strona drut, lewa strona drut, ruchy stropujące, potem ruchy pod włos, żeby ten drut jak najbardziej na kamieniu zredukować. Na koniec stropowanie i zobaczmy, jaką ostrość osiągniemy i czy to będzie ostrość taka robocza, przyzwoita, dobra ostrość kuchenna, która sprawdza się nie do krojenia paragonów czy golenia twarzy, ale do produktów spożywczych. To ostrzenie było zaskakująco ultra szybkie, szokująco szybkie, powiem szczerze. Chyba 40 sekund prawa strona, 40 lewa, może maksymalnie pół minuty walki z zadziorem, kilka ruchów na stropie i gotowe. Jedna też ważna uwaga, ten kamień bardzo dobrze usuwa zadzior na koniec ostrzenia, jeśli zrobicie naprzemienne ruchy pod włos, ale musicie ich zrobić przynajmniej 10 na stronę, być może więcej i po takim czymś już mamy bardzo, bardzo dobrą ostrość roboczą, nawet nie wchodząc jeszcze na strop. Dlatego ja radzę nie pomijać tego etapu, trochę pomachać naprzemiennie na koniec ruchami pod włos, a będzie dużo mniejszy problem ze ściąganiem tego zadziora na dżinsach, gazecie czy właśnie na stropie. Ale nawet jeśli Wam się wydaje, że drut już zniknął, mimo wszystko nie pomijajcie stropowania, zawsze jakieś farfocle tam zostaną i trzeba się ich pozbyć. Zresztą zobaczcie efekty pod mikroskopem po kolejnych etapach ostrzenia. Drut po samym ostrzeniu, potem po naprzemiennych ruchach z włosem, po ruchach pod włos i wreszcie po stropowaniu. I właśnie tutaj mam te skrajne uczucia, nie wiem co powiedzieć o jakości ostrzenia, bo w teorii te mikrouszczerbienia, które pojawiają się na krawędzi tnącej, to jest wada, nie powinno się tak dziać po ostrzeniu, powinniśmy mieć nad tym kontrolę, ale ta ostrość robocza i agresywność, chropowatość tej krawędzi sprawia, że ten nóż idealnie do takich podstawowych zastosowań kuchennych, w szczególności do warzyw, się nadaje i komfort krojenia był zaskakująco, zaskakująco dobry. I zanim powiecie, że zwariowałem albo że bawię się w adwokata diabła, broniąc ten kamień, mimo że nie powinienem, przypomnijcie sobie, jak działa pikutek. Nawet jak jest tępy, ma ząbki i te ząbki idealnie będą wchodzić nawet w produkty o śliskiej skórce i na tej samej zasadzie działa ta mikroząbkowana krawędź, uszkodzona, ale bardzo agresywna krawędź tnąca noża naostrzonego na diamencie, który pozostawia te mikrobruzdy.
No właśnie, bardzo agresywna krawędź, czy są jakieś minusy? To chyba też jest temat na osobny odcinek, bo to, że idealnie wchodzimy w skórkę pomidora i jeśli zjemy tego pomidora od razu, super, nic się nie zadzieje, ale jeśli kroimy coś i zostawiamy, pokrojenie produktów szorstką krawędzią będzie wzmagać, może przyspieszać proces oksydacji, utleniania się tej zewnętrznej, przekrojonej warstwy. Produkty będą szybciej tracić swoje właściwości i smak. I tak samo jak kroimy mięso, też nie chcemy miażdżyć tych komórek, tylko prześlizgiwać się jakby przez nie. Dlatego ja wolę jednak wyższe gradacje, ale jeśli chodzi o taki czysty komfort, nie mówiąc już o zachowywaniu tam smaku produktów czy wchodzeniu w takie szczegóły, zwykły komfort krojenia, ta krawędź jest wręcz niesamowita, zaskoczenie totalne. Nie wiem, czy możemy mówić tutaj o ostrości absolutnej. Po naostrzeniu tego i zwykłym przestropowaniu na dżinsach, nawet bez pasty polerskiej, możemy osiągnąć ostrość, która przekroi luźno stojącą rolkę papieru, ale to nie jest żaden dobry test kuchenny. Musicie po prostu zastanowić się, czego oczekujecie od konkretnego kamienia, jaki rodzaj ostrości chcecie osiągnąć i to, co powiedziałem wcześniej, chyba to jest dobry temat na odcinek. Jaka gradacja, jaka agresja do zastosowań kuchennych. I też jeszcze myśląc, dla kogo jest ten kamień, jeśli potrzebujecie wycieniować nóż albo naprawić jakieś duże uszczerbienia, to jest naprawdę szybkie. Co prawda zostawi duże, głębokie rysy, ale jeśli to Wam nie przeszkadza, po prostu chcecie szybko wykonać zadanie, może ten kamień jest dobrym rozwiązaniem w tej cenie. Nie trzeba go prostować, bardzo łatwy w użyciu. Można na sucho, lepiej na mokro, bardzo wszechstronne zastosowania i nie wiem, co o nim myśleć nadal. I wracając jeszcze do tej prostej, chamskiej szybkości zdzierania, ten 1000 od DMD jest szybszy od mojej ulubionej Naniwy Siosery 400, co jest już zaskakujące i powiedziałbym, że nawet jest porównywalnie szybki jak już mocno zużyta Atoma 400 i dalej nie przestaje mnie to zaskakiwać. Do takich zadań specjalnych, gdzie trzeba szybko coś zedrzeć, spoko. Czyli do napraw, do przeprofilowywania zaskakująco przyzwoity, a nawet niezły, chociaż ja muszę Wam się do czegoś przyznać, odkąd kupiłem takie japońskie cacko, elektryczna ostrzałka z ruchomym kamieniem obrotowym, trochę nie wyobrażam sobie poważnej roboty cieniowania z ręki, szkoda troszkę już mi na to czasu. Jeśli robicie to w domu, wiecie, że ja to polecam na kanale. Jeden nóż spoko, ale jeśli macie więcej roboty, takie cudo ekstra.
Werdykt? Nie będzie. Ten kamień nie jest świętym Graalem ostrzenia, mimo tego, że bardzo go lubię, ale mam zbyt duży mętlik w głowie, żeby cokolwiek o nim powiedzieć i jednoznacznie komukolwiek go zarekomendować. Wiem, że są osoby nawet tutaj w komentarzach na tym kanale widzowie, którzy bardzo lubią te kamienie. Radzili mi też, żebym spróbował wyższych gradacji, być może to zrobię. Na dzisiaj mieszane uczucia. Tak, jest ultra trwały i przy takim domowym użytkowaniu, używaniu tego kamienia nie będziecie musieli go prostować pewnie latami. Bardzo szybko zdziera, jeden z moich najszybszych kamieni. Pod tym względem absolutnie nic nie mogę mu zarzucić. No i tutaj mamy diamenty, które poradzą sobie z każdym rodzajem stali, nawet jeśli macie jakieś noże 65 HRC, nawet podchodzące pod 70, nie ma problemu naostrzyć każdy nóż do bardzo dobrej, więcej niż roboczej ostrości. No, wszystko to prawda. Ale co z tego? Ten kamień przez to wyrywanie się ścierniwa robi mikrodziury w krawędzi tnącej i nawet jeśli w tym wideo pokazałem, że są sytuacje, że taka ząbkowana krawędź tnąca sprawdza się super, krojąc wiele produktów spożywczych, no ciężko powiedzieć mi, że kamień powinien się tak zachowywać, to jest jednak jego minus. Może powinienem teraz przetestować wyższe gradacje. W komentarzach słyszałem, że są bardziej równomierne, jeśli chodzi o tą ziarnistość. Nie wiem, na razie więcej pytań mam dla Was niż odpowiedzi. I chyba do następnego.